Szacunek wszystkim dobrym ludziom. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Chciałbym skupić się w dzisiejszym podcaście na wydarzeniach, które miały miejsce w Nancy 9 maja bieżącego roku. Oczywiście miasto z historią, scenografią jak z filmu, o europejskiej jedności dużo powiedziano. Zastanawiano się nad tym, czy Francja pomoże Polsce w czasie inwazji, na przykład wojsk rosyjskich, które miałyby wejść do naszego kraju. Jeszcze raz powiem, miasto z historią, scenografia jak z filmu o europejskiej jedności, na placu flagi Polski, Francji, które powiewają dumnie na tle tych zabytkowych murów. Z głośników oczywiście płyną hymny, kamery zarejestrowały serdeczne uściski dłoni, uprzejme uśmiechy, podniosłe słowa. Słowa oczywiście o przyjaźni, o współpracy. Donald Tusk i Emmanuel Macron podpisują nowy traktat o wzmocnionej współpracy i przyjaźni polsko-francuskiej. Brzmi znajomo? Bo historia już zna taki scenariusz i zna go aż, powiedzmy sobie, za dobrze. To teatr politycznej iluzji. Francja obiecuje, Polska słucha, Zachód zapewnia, Wschód zbroi się po zęby. Tusk, premier i historyk z wykształcenia, powinien mieć świadomość ciężaru takich obyczajów. Tymczasem zachowuje się, jakby brał udział w kampanii promocyjnej, a nie w realnej polityce bezpieczeństwa. Macron uśmiechnięty, nonszalancki, grający rolę lidera Europy, choć jego własny kraj dawno przestał go słuchać. Skąd takie informacje? Proszę Państwa, według danych z kwietnia bieżącego roku poparcie dla Macrona wynosiło zaledwie 26%, co oznacza spadek o 1 punkt procentowy w porównaniu z poprzednim miesiącem. To podała Rzeczpospolita. Wcześniejsze sondaże wskazywały na jeszcze niższe wartości, sięgające 21%. Dodatkowo aż 67% respondentów wyrażało brak zadowolenia z działań prezydenta. To nie tylko polityczna słabość, ale to po prostu kryzys i bankructwo przywództwa. A mimo to reprezentanci polskiego rządu z pełną powagą podpisują traktaty z człowiekiem, któremu nie ufa większość jego narodu. Paradoks? Nie. Polityczny teatr. Kiedy francuskie społeczeństwo domaga się dymisji swojego przywódcy, polski premier stawia się z nim przed kamerami i nazywa go partnerem. Kiedy francuska opinia publiczna widzi hipokryzję i kompromitację, polska delegacja widzi w tym wszystkim historyczny moment. I to właśnie z tym politycznie rozklekotanym przywódcą, skompromitowanym na własnym podwórku, Donald Tusk Buduje strategiczny sojusz z człowiekiem, którego administracja według doniesień m.in. Candace Owens miała oferować grube miliony dolarów za milczenie w sprawie skandali związanych z rodziną prezydenta Francji, z jego małżeństwem. A mimo to na konferencji prasowej w Nancy pytanie było jedno, proste, konkretne, bez miejsca na dyplomatyczne tańce. Jak ono brzmi? Czy Francja udzieli Polsce realnej pomocy militarnej w ciągu 30 dni od momentu zagrożenia? Jeszcze raz to powiem. Czy Francja udzieli Polsce realnej pomocy militarnej w ciągu 30 dni od momentu zagrożenia? Macron odpowiada z powagą. Mamy we Francji odpowiedni tryb podejmowania decyzji zgodny z konstytucją. Czyli Francuzi będą debatować, analizować, konsultować, obradować i zobaczą. Zamiast pomocy debata, zamiast działania dokument, zamiast wsparcia procedura. W świecie realnym oznacza to jedno. Polska może liczyć na Francję dopiero wtedy, gdy będzie po wszystkim. Gdy będzie po nas. Gdy będzie za późno. No pozostaje pytanie, skąd my to znamy? Skąd wiemy, kiedy Francja nam pomoże? Francja pomoże. Wiecie kiedy? We wspomnienie świętego Dygdy, czyli nigdy. Więc skąd my to znamy? Wraca to pytanie. Z września 1939 roku mieliśmy wszystko, co miała mieć nowoczesna, niezależna europejska Polska. Traktaty, sojusze, gwarancje, ambasadorów, wspólne zdjęcia z zachodnimi liderami. Mieliśmy zapewnienia, że w razie jakiegokolwiek zagrożenia nie zostaniemy sami. I stało się. 1 września Niemcy napadają na Polskę, 17 września Sowieci wbili nam nóż w plecy, a Zachód? Zachód wzruszył ramionami i zaczął pisać noty dyplomatyczne. Francja, nasz wielki sojusznik, z którym mieliśmy rzekomo ścisły układ wojskowy, wypowiada Niemcom wojnę. Ale tylko na papierze, dla kamery, dla, powiedzmy sobie, aparatu fotograficznego, dla pozoru. Rusza, a raczej nie rusza tak zwana ofensywa siedząca. Najbardziej tragikomiczny symbol francuskiej polityki bezpieczeństwa. Czołgi stoją, żołnierze siedzą, dowódcy śpią, samoloty nie startują. Kanonada politycznych przemówień zagłusza realną reakcję. Gdy Warszawa krwawi, Paryż planuje, ale nie działa. Planowane są okrągłe stoły, spotkania, przemówienia. Czasem wysyłano listy zaniepokojenia, ale nigdy nie było wsparcia, realnego wsparcia. To, co miało być strategicznym partnerstwem, okazało się być tylko jakąś dekoracją, fasadową scenografią dla moralnej kapitulacji, bo kiedy przyszło co do czego, Francja nie tylko nie pomogła, ale sama padła na kolana i to dosłownie. Stworzyła marionetkowe państwo Vichy. Nie tylko przestała się bronić, ale ochoczo współpracowała z okupantem. Przecież Francuzi deportowali własnych obywateli, w tym kobiety i dzieci narodowości żydowskiej, do niemieckich obozów koncentracyjnych. Z jaką gorliwością, z niemiecką precyzją, z francuskim urzędniczym spokojem, bez wojny, bez przymusu, bez sumienia. Francuskie pociągi pełne były deportowanych ludzi, którzy odjeżdżali nie z przymusu, ale z inicjatywy. Listy nazwisk, dane adresowe, lokalizacja ukrywających się ludzi. Wszystko to było dostarczane niemieckiej administracji z udziałem władz Vichy. I dziś mamy uwierzyć, że ta sama republika, która rozdała karty, powiedzmy sobie, kolaborantom, swoim obywatelom, która raz już oddała swoją duszę w zamian za spokój, teraz odda za nas swoich żołnierzy? Dlaczego to się nie sprawdzi? Bo już raz się to nie sprawdziło. Właściwie nigdy się nie sprawdziło. Dlatego warto powiedzieć bez owijania w bawełnę. Francja nie wie, kim chce być. Miota się między postimperialnymi ambicjami a lękiem przed odpowiedzialnością. Gdy trzeba działać, organizuje debatę. Gdy trzeba decydować, urządza forum. Francuska armia przypomina dziś korporację. Mundury są, ale ducha brakuje. Polityka kadrowa, PR, komunikaty z Pałacu Elizejskiego, to wszystko jest. Ale gotowości do realnego poświęcenia nie ma, po prostu tego brakuje. Zagrożenie militarne nie pyta o zgodność z konstytucją. Nie czeka na parlament, nie czyta francuskiej prasy. Reakcja musi być natychmiastowa. Godziny, nie miesiące. A w Paryżu, zanim ktokolwiek zdąży zatwierdzić rozkaz, może być już tak na serio po wojnie. Wsparcie francuskie to jak Yeti. Wszyscy o nim słyszeli. Niektórzy nawet wierzą, że ono istnieje. Ale kiedy przyjdzie co do czego, nikt go nie widział, nawet w muzeum. A ich sojusze? Jak ozdobne medaliki, ładne, błyszczące, idealne na głowę, czy też założone na galę, ale bezużyteczne w walce. Nadają się do cytowania w przemówieniach, nie do obrony granic. I dlatego dziś, gdy słyszymy zapewnienia z ust polityków francuskich, trzeba zadać sobie jedno fundamentalne pytanie. Czy chcemy po raz kolejny zaufać tym samym ludziom, tym samym ideom i tym samym procedurom, które raz nas już zostawiły z niczym, prócz zgliszczy może i grobów? Francuzi nie stanęli w obronie ani siebie, ani nas. Stanęli w obronie świętego spokoju i przysięgli mu wierność.
W obronie ani siebie, ani nas nie stanęli. Stanęli, jeszcze raz to mówię, w obronie świętego spokoju i jemu pozostali wierni. A dziś znów słyszymy z Paryża, że rozważają pomoc, że mają procedury, że decyzje muszą być zgodne z konstytucją, że jest pewien namysł, pewien pomysł. Jest to to samo brzmienie, jest to ta sama nuta. Może jest inna orkiestra, ale ta sama partytura. I pytanie, które trzeba zadać głośno. Czy naprawdę wierzymy, że tym razem oni zagrają inaczej? A co na to właśnie polski premier? Donald Tusk, człowiek, który lubi cytować klasyków. Człowiek, który w wywiadach z dumą podkreśla, że jest historykiem. Człowiek, który, jak sam mówi, pochodzi z Gdańska i zna historię Westerplatte jak własną kieszeń. I właśnie ten człowiek na jednej z konferencji czyta z kartki, że to polscy żołnierze napadli na garnizon wojskowy, dodajmy polski garnizon wojskowy w Gdańsku. Tak według premiera trzeciej RP. To Polacy zaatakowali samych siebie podczas II wojny światowej. Tusk mówi to nieprzypadkowo, mówi to z przekonaniem, z odpowiedzialnością i niestety bezkarnie. Czy to jest lapsus, przejęzyczenie, niezręczność? Nie. To jest chyba objaw jakiejś choroby. Choroby, która każe przepraszać za cudze zbrodnie. Choroby, która każe mylić ofiary z katami. Choroby, która wypiera prawdę historyczną w imię politycznego komfortu. Ten sam Tusk, który dziś podpisuje traktat z liderem tonącej politycznie Francji, w 2009 roku publicznie mówił, że w niemieckich obozach ginęli obywatele różnych narodowości. Ale nigdy nie dodał jasno, to były niemieckie obozy koncentracyjne. Niemieckie obozy. Dziś wraca do tej samej logiki. Logiki półprawd, logiki ucieczki, logiki niedrażnienia partnerów europejskich. A kiedy prawda boli, zawsze można schować ją za dokumentem, protokołem, poprawką w ustawie albo wystąpieniem w Parlamencie Europejskim. I jeśli komuś wydaje się, że premier sam nie rozumie historii, niech spojrzy na to, jak milczy, gdy minister edukacji mówi o polskich nazistach budujących obozy śmierci w Polsce. Premier milczy, później mówi, że to była wpadka, że to przejęzyczenie, może nowy język, może nowa historia, a może zupełnie już to nowa historia Polski w Europie. I wszystko byłoby, powiedzmy sobie, tylko groteskowe, gdyby nie fakt, że właśnie tacy ludzie mają dziś decydować o naszym bezpieczeństwie, że to oni podpisują umowy, że to oni ustawiają nasz kraj w roli petenta, błagającego o sojusz, który istnieje tylko tak na serio na papierze. A historia?
Historia raz już pokazała, czym kończy się polityka. Samotnością, klęską i pogardą tych, których błagaliśmy o pomoc. Tyle, że tym razem, jeśli powtórzy się wrzesień, nie będzie już nawet komu pisać depeszy. Historia nie powtarza się dlatego, że musi. Powtarza się dlatego, że ludzie wybierają wygodną amnezję zamiast bolesnej pamięci. Wolą żyć w cieple deklaracji niż twardej gotowości. Wolą przyjaciół na papierze niż armię gotową w polu. Ale wojna nie czeka. Historia nie pyta o dobre intencje. W chwili próby liczy się tylko jedno. Kto stoi obok, gdy padają pierwsze strzały. Jeśli dziś nie wyciągniemy wniosków, jeśli znowu uwierzymy we frazesy z Paryża, w kartonowe sojusze, w traktaty z podpisami, ale bez treści, to nie będzie już błąd, to będzie hańba. Dlatego dziś mówię jasno. Nie licz na tych, którzy już raz cię zdradzili. Nie licz na tych, którzy w imię wygody sprzedali własne sumienie i sumienie swojego narodu. Nie licz na tych, którzy własnych obywateli wsadzali do pociągów, by zadowolić okupanta. Licz na siebie. Licz na tych, którzy naprawdę gotowi są umrzeć za Polskę. Licz na tych, którzy nie zdradzą, bo nie potrafią zdradzić tego, co jest święte. Bo ojczyzna nie obroni się deklaracją. Ojczyzna nie przetrwa traktatem. Ojczyzna może przetrwać tylko wtedy, gdy będzie miała dzieci, które rozumieją, co znaczy nigdy więcej 1939 roku i są gotowe wypowiedzieć to nie z lękiem, lecz z ogniem w oczach. Na koniec dziękuję za to, że byliście, że wysłuchaliście. Jeśli chcesz, by to przesłanie poszło dalej, to udostępnij. Niech ten głos dotrze tam, gdzie milczący rozsądek dominuje nad rzeczywistością. Niech głos dotrze tam, gdzie nawet milczy rozsądek, a może nawet bardziej dominuje ta polityczna poprawność. Nie milcz, bo milczenie to przyzwolenie. Nie zwlekaj, bo historia nie czeka. Nie daj się drugi raz oszukać, bo tym razem może być już taka sytuacja, że się z niczego nie pozbieramy. Na koniec mocno wprost, bez owijania w bawełnę. Lepiej samotnie stać w prawdzie, niż w tłumie kłaniać się kłamstwu.